Oprócz Kasi jeszcze kogoś, a wtedy siedział tam Czesław Niemen. Ja nie wiem, popijali sobie kawkę, no ale mówi jak, Czesław, posłuchaj, posłuchaj. No. I ja wtedy zaśpiewałem Oh Darling, ale w oryginalnej tonacji. Miałem gitarkę dwunastostrunową, jedną chyba z pierwszych w Polsce. No i to na nich wywarło wrażenie. Do tego stopnia nawet, że Czesław powiedział, że będą ze mnie ludzie. A i w związku namaszczony zostałem w ogóle przez Czesława.
O, czyli został pan namaszczony.
A potem jeszcze fajnie było, bo Czesław przejawiał, przewijał się w moim życiu bardzo często. To nie była forma jakiejś przyjaźni, ale cudownej, fajnej znajomości na zasadzie starszego i młodszego kolegi. Nawet kiedy skupiłem swój pierwszy samochód na, w Opolu podczas festiwalu, nie mając prawa jazdy, ale wiedziałem, że pan Czesław przyprowadzi mi to auto i więc miałem...
Co to był za samochód?
A Fiat sto dwadzieścia osiem, to, to był fajny samochód. No, oryginalny włoski. Nie byle co.
Jak, jak słyszymy Czesław Niemen, to mówimy ikona y, polskiej sceny muzycznej.
Tak.